Zobaczcie.
Tak.
Zobacz, Tequila. Zobacz. Zobacz, wejdźcie tam. Zobaczcie.
Fajny pies.
Tequila, co tu robisz? Hej.
To ty tequila lubię.
No bo strzelają już i się boi. Nie, nic się.
Tequilka. Idźcie pogłaskać pieska. To Tequilka.
Tequilka.
Nie bój się.
Nie bój. Ona chyba nie zalubiła.
Nie bójcie się Tequilki.
Bo nie, bo nie, chyba nie ona zalubiła.
Pogłaskajcie pieska, chłopaki. Oskar!
Zapojem killer. Zapojem.
Nie bój się.
Fajny piesek. Fajny wielki pies.
Dziadziuś, podejdź z nim, pogłaskaj go.
Chodź, chodź ze mną. Chodź, tu chodź, z tej strony.
Ja nie boję się piesków.
Chodź, chodź. Nie bój się, tego też się nie bój, chodź. Chodź, no tu już chodź. Jest. Tego, ten jest Oskarek. Siadaj tu.
Tak. Tamta jest tequila.
Ten jest Oskarek, a ten tequila.
Tak, tequila.
No tu, tu, chodź.
Nie.
No ze mną, no.
Ma pełno włosów ma na sobie.
Chodź tu ze mną, Oskar. I teraz tu.
Ma pełny, ma pełno śmieci tu.
Pa, jaki fajny, mięciutki, nie?
Na pełno śmieci.
To nie są śmieci, to jest sierść. Jakie śmieci?
Sześć. Sierście.
No.
Ona ma wszędzie sierść.
No, ma sierść.
To tak jak włoski, tu masz na głowie włoski, to piesek ma taką sierść, tak włoski jakby.
Fajne, fajne mu tu włosku wyszło, zobacz jak się...
No, urwało się.
I... Urwało mu się? No.
Tak. Tak.
No bo spadniesz mi tu, chłopak.
Panie, panie.
Nie spadniesz?
No. Co to?
A!
To jest Donald?
No.
Te dwa buty?
No, to jest maszyna do grill.
Jakie dwa buty? Cztery buty.
O!
No, tej, dwie pary.
No, ja nie wiem, jak się to nazywa.
Dwie pary, no.
Maszyna.
To jest pies, kochany.
Piec do maszynowy.
No, a tam jest ogień, chodź ci pokażę.
Borysku, delikatnie schodź. Uważaj.
Widzisz?
O, tak, wyjdzie.
Uj, ojejku.
Tata.
No, ognisko tam jest.
No schodź, już jesteś prawie, brawo.
No już, już. Dobra?
Dobra, taki.
To jest Oskarek, to jest tequilka.
On Ta? O taki
Ona zawsze co tu przyjdzie, to od razu na spodnie się wpycha.
O! Ono zawsze killa. Ja lubię oba pieski.
No dobra.
Ja nie panie.
I kotki.
No to lepiej, żebyś nie spadł.
Ja nie panie killy. Ja nie panie.
No, idziemy?
Chodźcie, wychodzimy już, chodźcie.
Chodź.
Pieski zostaną.
Takie pieski.
A, a.
Dziadziuś weźmie.
Chodź. Pieski tu,
Pieski na...
Chodźcie, chodźcie.
pieski tu zostaną. Zostać.
Idziemy do góry. Do góry, raz, raz.
Pieski to są.